Hejka, witam was bardzo serdecznie w kolejnej środowej aktualizacji. Kolejna środa za nami, albo i przed nami, jak to woli. E, dzisiaj mamy bardzo króciutką aktualizację, bo mamy wyłącznie wyścig dla e, Arabów, Achałów i e, Marwari. Tak, <laughs> chyba się nie pomyliłam. E, no i dzisiaj też mamy Dzień Mamy, więc jeżeli ktoś nie założył życzeń, no to chyba czas to zrobić. E, a my sobie już jedziemy do Dworu Srebrnej Polany, bo właśnie tam aktualizacja się odbywa. E, za tydzień mamy e, aktualizację z Alią i Umbrą, czyli dwa magiczne konie powracają. Są naprawdę ładnie wykonane, więc w sumie ja się cieszę, ale ja obydwie mam, więc nie będę musiała ich po prostu kupować. No więc ja już sobie jadę na wybieg. Pojedę może dołem, bo nie chciałabym się zabić skaka- skacząc, skakając, skacząc <laughs> raczej z tego tutaj, bo nie wiem, czy bym przeżyła. Chociaż wydaje mi się, że... O, przeżyłabym. No dobra, trudno. E, tak czy siak droga jest praktycznie taka sama. No dobra, więc jedziemy sobie do ciebie. Cześć, panie e, e, Guillermo. Okej, fajnie. Nie będę czytać twojego imienia. Hej, jestem fajny gość z fajną koszulką. Tak. E, <laughs> jeden z założycieli wyścigów e, monorasowych. K J K J to skrót od koni Jorwiku. Jeżeli tego jeszcze nie wiesz. E, to mała organizacja, która została powołana do życia na cześć e, naszych pięknych jorwickich wierzchowców. Razem z przyjaciółmi organizujemy wyścigi monorasowe. Mam nadzieję, że dobrze to przeczytałam. Dla konkretnych ras koni oraz ras podob- o podobnych cechach. Uważamy, że to idealna okazja, by jeźdźcy się spotkali i podzielili się miłością do koni. Teraz y, mamy nowy tor z przeszkodami. By go wypróbować, musisz dosiadać achałtekińskiego konia arabskiego lub marwari. Jeżeli chcesz wziąć udział w tych zawodach, po prostu ze mną porozmawiaj lub zgłoś znajomego i rozpocznijcie, lub zaproś znajomego i rozpocznijcie wyścig, zapisując się na stojącej obok mnie tablicy ogłoszeń. No dobrze. Wybaczcie za lekką chrypę, ale, ale nie wiem, skąd ona się wzięła. Okej, już wracam. Mam nadzieję, że niedługo zobaczę, jak się ścigasz. No dobra. Eee, dobra. Więc po prostu już sobie pojedźmy. I tor wygląda naprawdę ładnie. Tor wygląda naprawdę fajnie.
Jestem ciekawa, jak tu będzie wyglądać yy, liczenie fulli, o ile takie będzie istnieć. Ostatnio było nieźle z tymi fullami. Okej, widzę, że tutaj takie trochę dziwne zakręty są. Muzyka jest fajna. Yy, chyba z areny jeździeckiej Jorvik. Ojejku, śliczna ta przeszkoda jest! Uuu, ta jest piękna! Au. O, dobra. I to już koniec? A nie. O, no to dłuższy niż się spodziewałam, szczerze mówiąc. Okej. Aha. No to jednak nie dłuższy niż się spodziewałam. Obserwowanie z twojego konia w akcji było wspaniałe. Możesz do mnie wracać bez ograniczeń, ale pamiętaj, że ten wyścig nie zostanie tu zbyt długo. Ten wyścig mamy do dziewiątego czerwca, więc jeżeli chcecie sobie go przejechać, no to właśnie macie cze- y- czas do dziewiątego czerwca. No więc to tyle w sumie z środowej aktualizacji. Ja wam bardzo chcę podziękować za oglądanie. Napiszcie koniecznie, jak wam się wyścig podoba. No i w sumie to tyle. Za tydzień Alia i Umbra. Ja wam dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia, do następnego. Cześć!